Czy marszałek Szymon Hołownia zrezygnuje ze stanowiska marszałka w połowie kadencji?
Zobaczymy.
<laughs> Jak to zobaczymy? Przecież to zostało potwierdzone takie zobowiązanie podpisem Szymona Hołowni, podpisem pod umową koalicyjną. A pan mówi, zobaczymy?
Panie, <laughs> no tak. Panie redaktorze, a może się okaże, że wszyscy będą chcieli, żeby pan marszałek Hołownia pełnił tę funkcję. A może się okaże, że pan marszałek Hołownia e, zostanie prezydentem Rzeczpospolitej. Panie redaktorze, polityka jest e, obszarem, w którym mamy do czynienia ze zmianą okoliczności.
Ale, a i teraz takie okoliczności mogą się zmienić, prawda?
Zadał mi pan pytanie. Ja bardzo...
Względem przewidywań z dnia podpisania umowy, tak?
Panie redaktorze, czy pan chce ze mną, czy, znaczy pan mnie traktuje poważnie, to wiem. I pan zna się na polityce, to też wiem. E, odpowiadam e, rzecz następującą. W moim przekonaniu e, pan marszałek Szymon Hołownia będzie kandydował w wyborach prezydenckich. Uważam, że jest najlepszym kandydatem i zrobimy wszystko, aby przekonać rodaków, że tak jest, żeby ten wybór został potwierdzony w przyszłych, w przyszłym roku. I, i to jest moja odpowiedź na to pytanie. I teraz, i teraz wiadomo, że rzeczywistość nie jest zero-jedynkowa i ma, jest bardzo wiele różnych, różnych możliwości. Zatem ważne jest to, aby koalicja, którą zawiązaliśmy i która jest wynikiem wyborów piętnastego października, odniosła sukces. My zrobimy wszystko, aby tak się stało. I to jest moja odpowiedź. To jest odpowiedź polityczna.